Witajcie kochani. Dzisiaj jest szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dokładnie rok temu po raz pierwszy odwiedziłem salę lustrzaną podczas inauguracyjnej sesji Rady Miejskiej, więc robię sobie dzisiaj takie urodziny sam dla siebie. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. W zasadzie niech żyją, bo później doszedł Leszek, ale o tym za chwilę. Niech żyją upierdliwcy nam. Tak, yy, część z Was domaga się podsumowania tego roku działalności Rady Miejskiej i prezydenta. Yy, z pomocą przyszedł dzisiejszy live, yy, który przeprowadził prezydent yy, wraz z Wiktorem Bochynkiem. Yy, więc nie będę Wam streszczał całego, znaczy streszczę Wam cały rok, ale nie w jakiejś takiej rozbudowanej wersji, tylko najkrócej jak potrafię. O wadze i może nie wadze, tylko o potrzebie bycia takim upierdliwcem wraz z Leszkiem, czyli w zasadzie upierdliwcami dwoma, utwierdził nas w przekonaniu, mnie w przekonaniu dzisiaj sam prezydent, który na pytanie, co mu się w tym roku nie udało, odpowiedział tak.
Kolejne pytanie od pana Krzysztofa. Czy w tym pierwszym roku kadencji coś się panu prezydentowi nie udało?
Hmm. Pan Krzysztof zawsze zadaje trudne pytania. Panie Krzysztofie, ja pomyślę i wrócę do pana za chwilę, dobra?
Więc mimo nalegań osób, wyznawców z naszego miasta Tarnów, tylko nie z naszego miasta Tarnów, tylko z naszego miasta Tarnów, yy, którzy yy, i jako płeć yy, żeńska, i jako płeć męska yy, upraszali swego czasu, żebym powiedział coś dobrego, żebym powiedział coś pozytywnego. No to ilość pozytywnych przekazów, jak widzicie, które znajdują się na koncie facebookowym prezydenta, jest tak wielka, że zachodzi potrzeba, żeby ktoś znalazł po prostu jakieś zgrzyty, no żeby też prezydent nie popadł w jakiś taki samozachwyt i taką pychę, bo pycha kroczy przed upadkiem. A skoro prezydent ma problem ze stwierdzeniem, co w tym roku się nie udało, no to od tego jesteśmy my, ja i Leszek. Nie wykluczam, że kiedyś nagramy razem jakiś odcinek czy komentarz do sesji Rady Miejskiej, ale ponieważ obaj jesteśmy prywatnymi przedsiębiorcami, więc jest kłopot, żeby to wszystko jakoś razem pospinać, bo prowadzimy biznesy, a biznes prowadzi się w Polsce i w Tarnowie coraz gorzej, więc wymaga to więcej czasu, a opowiadanie Wam o tym, co się dzieje w mieście i później opowiadanie i montaż tych wszystkich rzeczy też wymaga czasu. Poza tym dosyć sporej części z Was albo mieszkańców Tarnowa w zasadzie to, co się dzieje w mieście, nie interesuje, bo wystarczy wziąć do urzędu dwa koty i generalnie wygląda na to, że Tarnów zmierza w dobrym kierunku.
Więc nie będę Wam opowiadał o tym, jak w takich bardzo dziwnych okolicznościach podniesiono w Tarnowie podatki. Nie będę Wam opowiadał, jak prezydent sobie bardzo ładnie dyryguje lewą i prawą stroną sceny politycznej w Tarnowie, czyli i PiS-em, i P O. Bo wiecie, ja tłumaczyłem Wam kiedyś, że partyjniactwo w samorządzie nie jest dobre i prezydent też mówił o współpracy ponad podziałami, natomiast ja bardzo podziwiam to, jak on całą Radę Miejską rozgrywa. Dobra, powiedziałem, że nie powiem, ale powiem. Więc mógłbym tutaj wklejać takie fragmenty i wydłużać to w nieskończoność, jak, jak radni PiSu dwunastego września, tak to było? Jak się bulwersowali, że w tym najwyższej możliwej wersji o tam pięćdziesiąt ponad procent to się nie zgodzą i później się nagle zgodzili. Na troszeczkę niższą, ale niespełna pięćdziesiąt procent podwyżkę. Henryk Łabędź tłumaczył to wiele sesji później tym, że prezydent przekonał go koniecznością posiadania pieniędzy na wkład własny do wielu inwestycji. Natomiast jakież to czynimy inwestycje? Budujemy jakiś tam kolejny stadion piłkarski, na który pozyskujemy środki, a to, za czym zagłosował wtedy PiS, czyli za tą podwyżką podatków, w moim przekonaniu, to jest moje prywatne zdanie, ale raczej jestem pewny, że tak było, PiS zagłosował dlatego, że dostaliśmy kasę z województwa na budowę, czy remont, czy rozbudowę ronda przy Kościele Misjonarzy na Krakowskiej według starego, niedoskonałego projektu. Więc trzydzieści baniek z pieniędzy przedsiębiorców tarnowskich wyciągamy po to, żeby kiedyś tam wybudować czy przebudować rondo według starego i niedoskonałego projektu, więc będziemy później, jeśli to w ogóle dojdzie do skutku, psioczyć na to, że ono jest złe, ale będziemy to budować, bo już przeszło. Z remontami remontów na razie bywa różnie. Tuchowska się remontuje i jak na samym początku wyglądało to naprawdę pięknie, bo prezydent posłuchał przedsiębiorców i takich różnego rodzaju społeczników, którzy doradzali, żeby ten remont przemyśleć i, i, i faktycznie, żeby ta droga była przejezdna, no to, no to zaczął się teraz przy okazji takiego mini wiaduktu, który tam powstaje, jakiś problem i te terminy się wydłużają. Z Lwowską pojawił się jakiś problem i terminy się wydłużają. Wrzucę jeszcze to, co mi teraz przyszło do głowy, czyli, czyli takie inwestycje typu fontanna na ulicy Bernardyńskiej, gdzie sprawa jest w sądzie, bo była naprawiona z naszych środków, a nie z gwarancji. Drzewa na ulicy Słonecznej, które na gwarancji miały być wymienione na wiosnę, ale sprawa jest w sądzie, bo nie zostaną wymienione, więc zobaczymy, jak to się skończy. Za trzysta siedemdziesiąt tysięcy toaleta na Piaskówce, gdzie sprawa jest w sądzie, bo toaleta <clears throat> nie działa prawidłowo, a gwarant, firma, która to tworzyła, się nie odzywa i nie poczuwa się do konieczności naprawy. Ja nie wiem, jakie są tego powody, ale generalnie sprawy są w sądzie. Więc, mm, więc cóż ja mam opowiedzieć? Może znów wykorzystam fragment dzisiejszego live'a I na pytanie moje o mediatekę, czyli po podwyżce podatków kolejny burzliwy temat, gdzie prezydent wtedy w porozumieniu z radnymi, chociaż temat był wrzucony na ostatnią chwilę, wszystko było na szybko, projekt był na bardzo szybko, bo przed końcem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ten projekt mediateki miał być złożony do jakiegoś tam programu Feniks, żeby zdobyć środki na, na budowę tej mediateki. W trzeci, już wam nie będę opowiadał, bo już wam opowiadałem trzeci, trzy, trzy razy chyba. Leszek opowiadał całą historię, bo tu już tam jest chyba z półtorej bańki wydane. Ta mediateka miała być w trzech, w trzech różnych lokalizacjach. No i słuchajcie, dzisiaj pytam, czy ten projekt będzie jeszcze do tego Feniksa w kolejnej jakiejś jego edycji zgłoszony. I prezydent odpowiada coś takiego.
Kolejne pytanie od pana Krzysztofa dotyczy projektu Tarnowskiej Mediateki. Dlaczego projekt nie został zgłoszony do programu FENIX i kiedy jest planowane ponowne złożenie wniosku?
Panie Krzysztofie, oprócz projektu budowlanego, czy tak projektu architektonicznego, potrzebny był jeszcze, potrzebna była jeszcze do tego programu analiza uzasadniająca tego typu inwestycje. O ile pamiętam, wówczas w terminie ogłosiliśmy przetarg na sporządzenie takiej analizy. Nikt się nie zgłosił i to padło. Natomiast do tego tematu na pewno wrócimy. Program Feniks jest kontynuowany. Mam nadzieję, że będzie nadal, chociaż znowu pojawiają się głosy, że ze względu na przenoszenie czy przerzucanie części środków chociażby z K P O czy z innych źródeł na obronę cywilną, na obronę ludności czy na zbrojenia, to może być trudniejsze.
Prezydent w zasadzie już nie pytany przeze mnie, ale przy okazji tematu jakiejś inwestycji w drogi osiedlowe napomknął ulicę Lutosławskiego, przy której mieszkam ja. I prezydent zasugerował, że niewykluczone, że trzeba będzie to zrobić w takim trybie, że mieszkańcy na tą drogę zrzucą się sami.
Ulica Lutosławskiego. Nie chcę wskazywać palcem, kto przy niej mieszka, a, ale jest z nami dzisiaj na tym live'ie i zadaje pytania. Ta ulica też czeka na swoją kolej. Być może trzeba będzie wzorem innych miast proponować inicjatywę obywatelską. To znaczy przyspieszamy remont pod warunkiem, że mieszkańcy danego, danego terenu na przykład zechcą w remoncie tym partycypować.
Wyobraźcie sobie, że mi to nawet kiedyś przyszło do głowy i zadzwoniłem do Z D I K, żeby zapytać, co by było, gdybyśmy na przykład sami chcieli spróbować tą nawierzchnię jakoś wyremontować. I wtedy w słuchawce słyszałem, proszę pana, to są miesiące ustaleń i tak dalej, i tak dalej. Więc już, już po tym telefonie wiedziałem, że nawet gdybyśmy chcieli to zrobić sami, to po prostu nie ma takiej opcji, bo proszę pana, to są miesiące ustaleń i tego się tak nie da zrobić, proszę pana, to nie jest takie proste. Ale prezydent teraz sugeruje, że może faktycznie my weźmiemy na siebie ten ciężar. I zobaczcie, wklejam wam teraz pytanie, które zadałem prezydentowi znów na dzisiejszym live'ie, którego Wiktor Bochenek nie odczytał,
I jest pytanie pana Krzysztofa.
Też za długo.
I chyba nawet nie ma pytania. Nie jestem w stanie się dopatrzyć.
Mhm.
Tutaj podziękowania.
bo prezydent mieszka bardzo blisko mnie i do swojego bloku ma asfaltowy dojazd do swojego parkingu, a kiedy y, upominałem się w Z D I K kilka razy, odkąd mieszkam, bo mieszkam tutaj już y, siódmy, ósmy rok przy tej ulicy, więc próbujemy z sąsiadami tam no, wnioskować o to, żeby jakąś nawet tymczasową nawierzchnię zrobić, bo są straszne dziury, a w lecie po prostu są tumany kurzu, więc może z programu Czyste Powietrze zrealizujemy tą inwestycję. To cały czas słyszymy, że się nie da, nie da, nie da. Dzisiaj, dzisiaj prezydent powiedział, że może sami sobie to zbudujemy. Tymczasem w tamtym roku, to chyba było, czy już dwa lata temu, w czerwcu, też robiłem z tego aferę, wprowadził się do jednego z nowych bloków, wybudowanych dużo po nas, po domkach i wcześniejszych blokach, jeden z urzędników. I nagle trzysta pięćdziesiąt metrów drogi asfaltowej w trzy dni zostało wykonane. I na moje zapytania, bo wysyłałem do Z D I K zapytania o to, kto to sfinansował, jak to sfinansował, bo Z D I K mi powiedziało, że to sfinansowało miasto, znaczy deweloper w całości. Jak dzwoniłem do dewelopera, to mówi, w żadnym wypadku to miasto zrobiło. W końcu wysłałem zapytanie o dostęp do informacji publicznej i się okazało, że połowę miasto, połowę deweloper. Czyli się da. I wtedy już argumenty, że tam samochody ciężarowe przyjeżdżają i tak dalej, i tak dalej, to już nie miały znaczenia. Jest zrobiony asfalcik, jest zajebista droga dojazdowa, jest pięknie, no nie? A my będziemy rozważać, czy Lutosławskiego być może zrobimy w takim trybie za jakieś pięć dziesięć lat, z, jeśli my sobie ją zrobimy sami. No ekstra. Naprawdę ekstra. Więc no, nie wiem, czy to będzie podsumowanie dobre tego roku, ale generalnie trochę tutaj rzuciłem prywaty. Jakimś specjalnym optymistą co do tego, że w mieście będzie dobrze, nie jestem. Jestem umiarkowanym optymistą, żeby nie powiedzieć, że po roku obserwacji tego tak naprawdę blisko i poświęcania naprawdę wiele czasu i myśli temu zagadnieniu, że to się raczej nigdy w dobrą stronę nie odbędzie, ale wiecie dlaczego? Bo największym potencjałem naszego miasta są ludzie i największym problemem naszego miasta są też ludzie, czyli my.
Bo jesteśmy bardzo emocjonalnie nastawieni i bardzo łatwowierni do tego, co się pojawia w internecie, jako taki marketing, wiecie, takie pompowanie y, takiego fantastycznego nastroju y, i takich informacji, że wszystko jest wspaniale i wszystko jest pięknie. A kiedy ktoś wrzuca jakieś wątpliwości, ja nie mówię, że chamsko i tak dalej, bo ja się staram to robić kulturalnie, merytorycznie i z miłością bliźniego, czyli ja nie oceniam ludzi, nie oceniam rządzących, nie oceniam magistratu czy radnych, tylko oceniam ich zachowania, to co mówią i tak dalej, i tak dalej, bo nie mogę osądzać ludzi, ja mogę oceniać tylko i wyłącznie zachowania i komentować wam, czy to jest dobre, czy to jest złe. Chyba na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że kiedyś dojdzie do skutku jakiś taki komentarz, gdzie z Leszkiem razem opowiemy wam o bieżących sprawach. Mam nadzieję, że to się, to się uda. Chociaż też gdyby się znalazł ktoś, kto nam pomoże to nagrać i później zmontować, to też byłoby nam o wiele łatwiej, bo to zajmuje sporo czasu. No i tyle. Dajcie znać, czy, czy jest sens, prawda? Bo to tam wyświetleń tych moich nagrań to jest jakieś tam dwa i pół do trzech tysięcy. Czy to jest dużo, czy mało? Wydaje mi się, że sporo. Niemniej jednak odnoszę wrażenie, że, że nie interesujecie się tematem i nie interesujecie się tym, jak to wygląda naprawdę, albo kiedy dostrzegacie pewne problemy, no to każdy się po prostu boi. Ja często słyszę takie pytania, czy ty się tak nie boisz? Czy ty się tak nie boisz opowiadać? Przecież ty masz firmę, no nie? Ja mówię, słuchajcie, jeśli, jeśli temu, kto mnie pyta o coś takiego, yy, mówię, jeśli tobie do głowy przychodzi takie pytanie, żeby zapytać mnie, czy ja się nie boję mówić takich rzeczy, to to, to już jest sam, sam fakt takiego pytania, że wychodzi ono z twoich ust, świadczy o tym, że coś jest tutaj, kuźwa, chyba normalnie źle, no nie? Bo ja wiem, że jakiś smutny pan czy smutna pani z jakiegoś urzędu przyjdzie i zajmie Krzysztofowi czas w pracy jakąś kontrolą i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja mam czyste sumienie. Mózg po prostu przez prowadzenie działalności gospodarczej w Polsce i w Tarnowie dość uodporniony. Jeszcze nie mam dość, chociaż naprawdę jest coraz trudniej, powiem Wam szczerze, prowadzić tą działalność, ale do tragedii jest jeszcze bardzo daleko. Więc biorę pod uwagę różne warianty, jestem świadomy, jak wygląda polityka, jestem świadomy, jak są uciszani jacyś tam niewygodni komentatorzy i tak dalej, i tak dalej. Ale cóż, jeśli Bóg z nami, drodzy moi, któż przeciwko nam? Pozdrawiam Was serdecznie. <laughs> Szczęść Boże, pa. Aha, miałem Wam mówić, żebyście zwracali uwagę, bo bardzo istotne w życiu i w polityce, czy w jakimś przekazie medialnym jest to, czego nie widać, więc bądźcie czujni i zwracajcie uwagę na szczegóły. One są bardzo, one są bardzo istotne.